Za drużyną urlopy, teraz gorący okres, nie mógł się pan już doczekać rozpoczęcia pracy?
Nie no, powiem szczerze, no przy tak fantastycznej pogodzie człowiek chciałby spędzać jak najwięcej czasu e, na boisku i cieszę się, że wracamy do treningów. E, tym bardziej, że no jest sporo pracy, bo sporo zawodników też tutaj dojechało, żeby się pokazać, czyli tak przetestować. I z niecierpliwością czekam. No wiadomo, że ten okres, ten, ten pierwszy tydzień jest dosyć ciężki, prawda, ale to jest taki króciutki, skrócony okres przygotowawczy, bo tylko trzy tygodnie do ligi, prawda, także ta praca na pewno nie będzie tak intensywna jak, jak zimą.
W kontekście Podbeskidzia wymienia się wiele nazwisk, jeśli chodzi o wzmocnienie drużyny. Na jakie pozycje najbardziej poszukujecie wzmocnień?
Ja powiem szczerze, tak może to zabrzmi dziwnie, ale na, jeżeli zawodnik będzie lepszy od tych, którymi dysponujemy, to na każdą.
Przed pana zespołem teraz dwa sparingi w Dankowicach, a później wyjazd do Rybnika. Nad czym zespół będzie najmocniej pracował?
No wiadomo, teraz to będziemy pracowali głównie nad pierwszy, pierwszy tydzień nad wytrzymałością ogólną, sprawnością ogólną, e, siłą ogólną, aczkolwiek nie będziemy zapomina, zapominali o elementach taktyczno-technicznych, także to wszystko będzie przeplatane.
Początek ligi będzie wiązał się z meczami wyjazdowymi. Pierwsza kolejka w Bielsku Białej dopiero, dopiero w trzeciej serii spotkań. To będzie miało jakiś wpływ na, na, na przygotowania i, i, i start sezonu?
Znaczy myślę, że niekoniecznie. Z kalendarzem się po prostu nie dyskutuje, znamy uwarunkowania, dlaczego taka sytuacja ma miejsce i musimy ją zaakceptować i jak najlepiej do tej sytuacji się przygotować.